I nagrywam od razu następny odcinek, kurde, 3. Nie ma tam, kurde. Ale się wkurzyłem. Jak mnie nie zabija ten pierdzielony gold przez drzewa? On mnie zabija, kurde, jakiś typ z miejsca, gdzie nie można wejść. No jak teraz zabijesz tego typa, no to zabiłeś wszystkich na tym serwerze. Zabij go, zabij go, zabij go. Wygrasz go i zabiłeś wszystkie osoby oprócz mnie.
Nie chowaj się.
No i teraz taki typek jeszcze wygra, bo sobie kurde wygra, a zabije tylko jedną osobę.
Ale nie ma takiego bicia.
Brawo.
Dzikie węże. Ammo. Wszystko dzikie węże.
Dobrze. Pomściłeś mnie. Ale musimy się trzymać razem, bo jest ten team pierdzielony Rusków, goldów, walonych, oszustów, cheaterów.
Ale ja tych Rusków zabiłem.
No nie. No ja się respię zawsze w tym samym domku, gdzie nie ma broni, ale się zrespiłem. A nie, to jest ten drugi. Ale zrespiliśmy się obok siebie! Uciekaj! Pomszczę cię! Idę go zraszować. Kurde, gnoju. No nie, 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 fajnie, fajnie. Spoko, nie? Od dzisiaj! Ej, wiedziałeś, że można wystrzelić 30 ammo bez żadnego odrzutu? No, takim czymś jak on się nazywa? Tak, jak dzikie węże, on kurde sobie strzelił i mnie zabił, 30 ammo zmarnował, oczywiście headshotem, w ogóle nie miał rzeczy i tak, i robię cięcie. Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Będę pierwszy, mam grizzla, mam grizzla, mam grizzla, mam grizzla, mam ammo do grizzla! Ale tak i tak nie zabiję nim typa, który biegnie. Więc mu dałem uciec.
Gdzie jesteś? Fajny podkład muzyczny mi robisz.
Dopasowałem, nie?
No. Jeszcze tutaj co się obok mnie dzieje? Idealnie dopasowane. Kurde, Highbreaker, wolę Grizzla. Ale jak mi ktoś wyskoczy na japę... Dobra, mam skopa. Już się nie martwię. Lepsza, nie Grizzla. Czekam na ciebie. Idzie typo. O, to ty. Dobra, chodź tu. Tam masz Highbreakera jakby co. Daj mi, jak będziesz miał jakąś broń na drugi. Żeby była szybko strzelna. O, dobra, mam P90. Pro 90. Co ty odwalasz? Tutaj ludzie idą, a ty, taka muzyka, ja tu się boję iść, a ten se szoruje dupą po podłodze. Dostał!
Zajebałem.
Dostał. Typek dostał z Grizzla.
Zapierdolę twoja.
<laughs>
O Jezu.
Ale to było piękne, ej.
Piękne, ej. Że co?
No ta muza, no. Była tak dopasowana.
Już proszę bardzo.
O kurczę. Ja się normalnie mam dreszczyk, nie? Kampimy jeszcze trochę. Go dogoni pierwszego mgła, chyba. Uważaj! Pomszczę cię! Dostał! Headshota z Grizzla. O kurde, tu jest ten Rusek, ja uciekam, bo się boję, nie? Tu się Ruski napierdzielają obok. Nie! Mam Grizzla następnego!
Mam pełno ammo do Grizzla! Mam pełno ammo do Grizzla! I nie wiedziałem, że płot się można zniszczyć. 1v1. Kurde, widzę typa. No wychyl się, typie, już przegrałeś. What? Nie! Nie, nie, nie! Przepraszam.
Przepraszam.
Jeszcze raz to włączaj. Człowieku, to jest tak dopasowana muza do tej gry.
Muza do tej gry.
Ona powinna tak w tle tej muzyki, w tle tego, w ogóle w tej gry latać, tak.
To może teraz coś innego.
Ale zaczynamy. No nie, bo zacznę tańczyć i co będzie i przegramy. Widzę P90 na mojej drodze do życia. Mam Military Druma. A wiesz, czemu przegrałem? Bo typek, kurde, wyjął szybko strzelną broń. Typek się na ciebie czai. Idę go zabić, cicho. Dobra, padł headshotem. Nawet nie wiedział, że jestem obok niego, co za słabeus. A, chcesz Military Druma? Tu, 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 tu. O, daj mi to. No, dobra, weź sobie. O, mam naboje. Ale ja nie... O, dobra, ale ja nie mam broni na pierwszy. Mam same highbreakery. Czekaj, wyjmę sobie to. Wypierdziel mi to. Wypierdziel mi to. Kryj mnie przez chwilę. Mam do Timberwolfa 2 ammo, nie? Znajdź mi Timberwolfa. Muszę znaleźć Timberwolfa, to będzie zarobiście, nie? Tu, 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 tu. Eagle Fire. Bym sobie zmienił na Eagle Fire'a, ale chyba nie mam czasu. Mogę zmienić na Eagle Fire'a, czy nie?
Mhm.
Dobra, to poczekaj. Tutaj mi leży mój ten, bo nie mam miejsca. O kurde, co się dzieje?
Igor, ale poczekaj.
Idzie?
Ja się boję, no człowieku, tak mnie samego zostawiłeś. Ale mam 290 ammo jakieś do tego. Pomszczę cię! No nie! Ciekawe, ile mu zostało. Dobra, kończymy ten odcinek. Tak i tak nagrywam na zapas, bo jeszcze jeden nagram i w ogóle będzie miliard odcinków, więc elo, nara, pa.